I've watched my father fuck your god to death. Mm. Hush.
Lynn, no! Wait! No, wait! Don't!
There you go, sweet mother.
No! No! Ah, oh! For fuck's sake! Ah, shit!
Mm-hmm. Take her home. I want to share my love with the father.
Motherfucker!
God doesn't love you. Not like I do. Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again.
Oh, shit! Lynn! Oh, God. Lynn!
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arkos Gaming, a to jest drugi odcinek Zagrajmy w Outlast dwa.
Jesus. Jesus God. Fuck were they?
No.
Called them heretics.
No.
They called Lynn mother.
O właśnie.
It's not just a cult. It's, it's two sides.
Naz...
Christians and something else.
No właśnie. Są tu dwie grupy, jak się okazuje. Yy, chrześcijanie i heretycy. Ale jak pamiętacie, no. Yy, to było w poprzednim odcinku, to co się stało teraz. Lynn została porwana. A my teraz musimy dorwać, musimy znowu jej szukać.
How the fuck do I get out of here?
O, wydostań się stąd. Dobra. Poza tym muszę wam powiedzieć, że ja ten odcinek nagrywam już trzeci raz, bo jak nagrywałem z Actiona, to kurde nagle... No niby mi się cały nagrywał, ale obraz mi się nie nagrywał, miałem tylko green screena, nic więcej. Więc muszę teraz za pomocą e, Shadowplaya nagrywać. Bo tak to nie ma możliwości, żebym coś mógł nagrać e, inaczej. Dobra, może wejdźmy tutaj, może tu coś mamy ciekawego. O. Możemy zareglować drzwi.
Dobra. Poza tym też dostałem kilka rad, między innymi od, od Macieja, który dał mi między innymi takie rady, żebym przeglądał generalnie nagrania, e, e, które Blake robi. Ja to rzeczywiście wiem, że mogę sprawdzać te nagrania, bo Blake może wtedy na coś, na dany temat coś powiedzieć. Więc to akurat wiem i to bardzo doskonale. Kolejna rzecz, to jeszcze napisał mi dodatkowo, żebym korzystał z tego mikrofonu, bo pozwala mi lokalizować przeciwników, dzięki czemu mogę bardzo łatwo ich namierzyć w ogóle. Ale co prawda wtedy mnie bardzo wy-, wygłusza bardzo kamerę i fokusuje dźwięk bardziej tam, gdzie ja mierzę. Więc tutaj muszę uważać, żeby potem nie wpaść w jakieś tarapaty. O, o. Gdzie było to okno? Dobra. Kurde, skubaniec tam patroluje i patroluje. Dobra, może przejdźmy tą stroną. Jezu! Okej. No to pięknie, jesteśmy w szkole.
What the hell?
<coughs>
Dreaming. Or out of my fucking mind.
Przepraszam. Ach, no i proszę.
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica.
A.
I remember this.
No. I to generalnie jest e, notka samobójcza zapisana na tablicy. Generalnie to jest to, notatka Jessiki napisana przed samobójstwem.
There's no picture. Just noise, but I saw it. I know I saw it.
No właśnie. Najlepsze jest to, że po nagraniu tego e, nie widzimy obrazu, ale zauważyłem pewną ciekawą rzecz, bo e, przez pół sekundy e, przem-, e, przemija tam coś. Przewija się tam coś.
And Lynn.
Oj, proszę, mamy zdjęcie Blake'a z Jessicą i Lynn.
When we were...
Oh, fuck. I'm back in the fourth grade. And here I thought this couldn't get any worse.
No. Niestety gorzej być już nie może, co? Dobra, e, obadajmy te drzwi. Nie, niestety są zamknięte. No to musimy iść e, tu. Odpowiedzialność. Szacunek. Okej. Jezus Maria. Dobra. Lecimy. Tu coś mamy. O proszę. Jezu. Dobra, widać tutaj jest telewizor. Okej. O, nie no, on tam dalej stoi. Dobra, idziemy, nie zatrzymujmy się. Nie no, ale przy, trzeba przyznać, że... O mój Boże. Nie pamiętam, żeby to było. Rany. A proszę. Toaleta. Jak ja nienawidzę patrzeć do toalet w grach. Bo wtedy jestem najbardziej obsrany. Ale właśnie, wracając do tego. E, ja to, ja ten od, e, odcinek nagrywam już trzeci raz. Bo tak jak mówiłem, Action mi kurde nagrał obraz w taki sposób, że kurde miałem cały zielony obraz przez całe ponad czterdzieści pięć minut. No i muszę teraz kurde nagrywać e, Shadowplayem. Mam nadzieję, że przy Residencie e, Revelations nie będzie takich problemów.
You're him, ain't you? The outsider? No, so they killed you, didn't they?
No. Uh, not yet.
Well, they'll do it if they find you out here. Come on.
Who are you?
My name's Ethan.
But I mean, are you one of them? And which side are you on?
You mean why ain't I trying to kill you? I've been Unborn. Seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones. The, the, the heretics.
Didn't say squat when my wife got scalded. Had to get cast out. Didn't complain when nah. Pressed himself on my Anna Lee.
O kurde.
And she not but fifteen.
Ten, no to, to pierdzielony
I'm sorry.
When he said my grandson, baby he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
pedofil. Jezu. Okropne. Naprawdę okropne.
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was eight months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah. What do you know? You seen her?
It's why we came here.
Is she all right? Please, mister, just tell me she's okay.
She's fine.
Ech, Blake go okłamał, bo ona tak naprawdę w rzeczywistości nie żyje.
Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Come on.
Blake okłamał Ethana.
Get you inside. <clears throat> Oh, oh, hey, hey there. You really busted your head open, didn't you?
I'll be okay. I...
A.
I should head down to Ruth's cellar. I got a bed down there. You can hide till you're fixed up.
Dobra. Widać nie mamy żadnego innego wyboru, musimy mu zaufać.
It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right.
Dobra. No to chyba musimy sobie odpocząć. Nie mamy wyboru. Ach, ale spokojnie, od trzeciego odcinka wszystko potem wróci. Bo akurat, no, za wiele to nie straciliście. Pamiętam, że to chyba było już do momentu z windą.
I ain't hiding nothing.
I znowu nas to prześladuje.
Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart.
O kurde.
I can't Papa's gospel. I copied him a hundred times. If I knew where the outsider was,
Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her upmate. North questions even now other heretics at chapel. God'll guide her.
I ain't a hurt.
O kurde.
Oh!
You sinned when you denied the prophet your daughter. You've sinned since to deny.
Please, please just let me talk to Knoth.
Know where the outsider is.
Oh, no!
His seed begat the enemy. God and the prophet both want his blood.
Just let me talk to Knoth. I can explain.
God don't hear dead men.
O Boże!
Be still.
Oż ty w mordę. O Jezu.
Take your penance. God loves you. God loves you.
O Boże.
Adamite to the devil.
Nie wydał nas. Nie wydał nas.
I hope you find your daughter.
On nas nie wydał.
You didn't give me up to her. God, even though she... Thank you.
Jezu. Nie wydał nas jej. Mimo... Mimo wszystkiego bronił nas do samego końca. Jezu. Naprawdę, jak ja byłem tutaj pierwszy raz, to ja mu nie ufałem i czułem się z tego wszystkiego okropnie, że tak bardzo mu nie ufałem. Że byłem taki nieufny. Ale mamy tutaj list od Ethana. Poczytajcie sobie. I jeszcze tutaj przesłuchanie.
That woman, or whatever she is, beat him to death. Something about finding Lynn. Something about a, a chapel.
No właśnie. Musimy udać się do kaplicy. Możemy ukryć się wchodząc pod łóżko. Ale szczerze, na razie nie będzie nam to potrzebne. Teraz musimy zmykać jak najszybciej. Dobra.
Tam nie przejdę. Ale kurde. Ta kobieta go zatłukła na śmierć. Nie zmienia to faktu, że naprawdę e, Ethan po, wręcz oddał za nas życie, żeby nas chronić. A to tylko pokazuje, że w tym miejscu opuszczonym przez Boga jest jednak jakaś dobra dusza. Dobra, biegniemy więc dalej. Również z tego co wiemy, chodzenie w głębokiej wodzie wyczerpuje nasze siły fizyczne, więc musimy oszczędzać je, bo mogą się przydać w trakcie ucieczki. Również zbyt długie bieganie może nas e, e, wykończyć.
It is blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman. From this arbor is the place of the breaking forth of, yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation. For God is great, and Knoth is his prophet, and Knoth will ransom us from the power of the grave. Knoth will redeem us from death. For even redemption cannot.
Dobra. Okej. A chodźmy tu. Co my tu mamy? Jest tu coś ciekawego? Nie za specjalnie. Dobra. Ważnym jest też to, że kiedy nie mamy wyciągniętej kamery, biegamy szybciej, co się przydaje zwłaszcza w ucieczkach. A jeśli trzeba uciec szybciej. O, ty w mordę kopane.
The chapel. Somebody there to
Ech. Co gorsza, nagle z tego co zauważyłem, Blake zaczyna... Jezus Maria! Zaczyna gadać od rzeczy. W ogóle, co... Co mnie martwi. Generalnie. Tutaj mamy kolejny... Kolejną Ewangelię Nota. To jest dziennik Wala. Poczytajcie sobie, zatrzymując... Dobra. Biegniemy dalej.
Rozejrzyjmy się tutaj dokładnie, może tu coś znajdziemy jeszcze. Jakaś notka, cokolwiek. Nie, niestety nic tu nie ma na razie. Dobra, lecimy. Nie zatrzymujmy się. Właśnie, dzięki mikrofonowi możemy rejestrować dźwięki i śledzić między innymi e, to, gdzie są dani delikwenci.
Oh, fuck me.
Those who rebelled against our God shall fall.
Not her.
Their infants dashed to pieces all. Their women with child shall be ripped up. Shall be ripped up.
O, żeż w mordę! Kurde. Dobra, może to nie czas na przeglądanie, co? Okej. Ostrożnie. Jezu, teraz te przechodzenie przez pole kukurydzy. Powiem szczerze, że to jest dla mnie jeden z najbardziej stresujących momentów w grze. Nie mogę nieść już więcej bandaży. Z tego co wiem, niektórzy mogą nas zabić na miejscu, jeśli na nich wpadniemy. Yy, przynajmniej tak mi się wydaje. Bo niektórzy właśnie mogą nas zabić na miejscu. Bynajmniej w Outlastie jeden też byli tacy przeciwnicy, którzy mogli nas zabić od razu. Bez patyczkowania się. Bo pamiętam, że właśnie byli tacy goście, co mieli maczety i... Jezu! Dobra, spadamy! Biegiem! Skacz! Jezus Maria! Bo on tu nie wskoczy, co? Dobra, odpuścił sobie. Dobra, nasza. O, Jezus Maria.
My family. Devil must love his father.
O, jak ja się wystraszyłem tego. Dobra, przejrzyjmy szybko nagrania, bo to też mi się e, nagrało.
Jesus Christ. The others call her Marta.
Marta, tak się nazywa.
Smell of what she burned, like coal Smoke and frankincense.
To y, generalnie te wszelkie nagrania to były z tej pierwszej nagrywki generalnie, żeby nie było. Więc macie przynajmniej to, co było z tych pierwszych nagrań. Dobra, chodźmy dalej. Jest, tutaj była ta Marta. Widzieliśmy, jak ona ciągnęła tego... E, e, Jezus Maria, jak się ułożył. Dobra. On chyba daje jasne do zrozumienia, że lepiej się nie zbliżać. Chociaż... Dobra. Może przeładujmy, yy, naładujmy sobie kamerę, wymienimy baterię. Dobra, wejdźmy w interakcję z tym. O Boże. Jezu! Okej. Dowialiśmy mu. Okej. Okej, może otwórzmy te drzwi. Kurde, zamknięte. Okej. W razie czego mamy szyb szybką drogę ucieczki. On tam jest dalej. Dobra. Zmywamy się. Dawaj. Dobra, możemy też wyjrzeć zza występu, kiedy się trzymamy drabiny albo czegoś. Idealne do upewnienia się, czy kogoś nie ma przed nami, zanim wyjdziemy.
Mamy tutaj
Through that barn. Might lead to the chapel.
kolejne. To chyba było to. Dziennik Wala. Po, poczytajcie sobie na ten temat. Niestety nie wiem, gdzie znaleźć tą notatkę. W ogóle. Jezus Maria.
Fucking Christ.
No to jest przerażające. Ale lecimy. Wow! Ała! No to pięknie, żeśmy wylądowali w, we flakach. No to zajebiście. Dobra. Może lecimy, co? Jezus Maria. To tylko... To tylko, kurde, Matka Boska! No proszę, tutaj mamy...
There's gotta be a way back to the village.
Tutaj mamy kolejne. Brama świątynna Anima Christi. Proszę bardzo. E, kurde, zapomniałem wam e, dać bardziej czytelny tekst. Proszę. Dobra. Jedziemy z tym koksem. I tutaj za chwilę będzie kolejne nagranie. Jak między innymi to.
The fuck was that? A teacher once told me that the music of birds was proof that God exists and loves us.
Ech. Czy